Rada Gabinetowa jest instytucją, która jest opisana precyzyjnie w Konstytucji. I chciałbym, żeby od początku było jasne, ze względu na, żeby nie było rozczarowań później czy jakichś niepotrzebnych iluzji. Wiem, z całą pewnością pan prezydent ten punkt w Konstytucji przestudiował, ale opinia publiczna na pewno chciałaby dokładnie zrozumieć, na czym polega ten taki nietypowy jednak standard, jakim jest Rada Gabinetowa, a więc będziemy do pana prezydenta dyspozycji, tak jak mówi Konstytucja, w celach informacyjnych, ale Rada Gabinetowa to nie jest substytut rządu czy parlamentu i z całą pewnością nie jest to klub dyskusyjny, tylko są to obrady Rady Ministrów prowadzone przez pana prezydenta w sprawach szczególnej wagi. I ponieważ w tym miejscu bardzo często mieliśmy poczucie jako Polacy, jako cały naród, że są kłopoty z przestrzeganiem i prawidłowym interpretowaniem konstytucji, więc pragnę zapewnić pana prezydenta, że będę bardzo rzetelnie pilnował ram konstytucyjnych w naszej współpracy z najlepszą wolą, ponieważ naszą intencją, akurat rząd ma tutaj taki dość oczywisty interes, nawet powiedziałbym interes własny, żeby nasze działania służyły Polkom i Polakom i żeby były docenione przez Polki i Polaków.
Polub, skomentuj, udostępnij.